Siemanko, z tej strony B jeden dwa trzy i witam w już trzynastym odcinku z gry Kingdom Rush Frontiers. I tam w poprzednim odcinku, wiecie co, pomyliłem się, ponieważ powiedziałem, że ta seria zaraz dogoni serię z Kingdom Rush tej jedynki, a to nie jest prawda, ponieważ ta seria już jest dłuższa od serii z Kingdom Rush jedynki pod względem odcinków. Bo myślałem, że tamta seria poprzednia ma dwanaście trzynaście odcinków, a miała jedenaście, bo te ostatnie były takie dłuższe. Eee, Także tutaj mamy już, ta seria jest pod względem liczby odcinków dłuższa. I co? Myślę, zaczynamy teraz któryś z tych leveli bonusowych. A dajemy na ten. Yy, mamy tu jakieś podziemia. Mamy tu jakieś nieumarłych. Wiecie co? Mamy tortugę, mamy piratów. No zagrajmy na tym, zobaczymy, co tu będzie. Czy tu od razu będzie jakiś boss, czy nie? Jaka to jest fabuła? Hmm. O, tu jakieś nowe, nowe widzę. Tutaj piraci są po naszej stronie, a my prawdopodobnie może z jakimiś potworami będziemy walczyć. Dune Rider i Desert, tak, czyli to takie podstawowe jednostki, podstawowi przeciwnicy, także myślę, że postawimy maga i będzie robota zrobiona. O, tu mogę ulepszać, fajna sprawa, te wieżyczki. Tu oczywiście mamy naszą Bruksę.
Payment is fair.
Yy, tu co będzie szło? War Hunt i Sand Hunt. E.
Avast ye landlubbers!
Dobra, tak zrobimy. Połączona bombarda z łucznikiem, ta wieża piratów, tak można w sumie powiedzieć. Trochę tak jest, także ciekawa wieżyczka, nie ukrywam. I fajnie, że nowy rodzaj wieżyczki, taki jakby mamy kolejny. Może nie do kupienia, ale po prostu do użycia, tak jak mieliśmy na e, tej planszy fabularnej krasnoludy. Tak tutaj mamy bardziej rozbudowany ten wątek piratów, że mamy dodatkową ich wieżyczkę, którą ja sobie oczywiście ulepszę na maksa, bo myślę, że może fajnie tutaj działać. Tu tych ulepszymy baraki. Maga też byśmy zaraz ulepszyli, żeby kasował. Zobaczymy. No raczej te pierwsze poziomy nie będą zbyt trudne. O kurde panie, tam leci jakiś pancernik tych piratów. Czyli nie wiem, czy mamy go jakoś powstrzymać, czy coś. Dobra, zatopiłem go. Trafiony, zatopiony, elegancko.
Dobra, tą papugę zaraz ulepszymy też, bo ona tutaj widzę mocna. Bo ona bomby tam rzuca. Dobra. Tam skasowali łucznicy. Co tu będzie teraz szło? Greenfin. Nowy rodzaj przeciwników. Mm. To coś takiego może jak w Warcrafcie były, byli, jak oni się nazywali, Murloki? Może nie do końca, ale pewnie coś na tej zasadzie. Czy mamy, mamy nowy rodzaj przeciwników, takich stworów wodnych? A, ale szybko padają raczej. Nie będą stanowili za, za jakiegoś wyzwania specjalnego. To sobie postawię jeszcze łucznika. Co się będę ograniczał? No, jak będzie dobrze szło, to może i po dwie plansze będziemy przechodzić. No, to nie są jacyś specjalnie wymagający przeciwnicy, widzę. No tam spoko. Dobra, dajemy kolejną rundę. Nie będziemy się tam patyczkować. A dam to, żeby szybko strzelało. Dobra, zatopione. Oj, Brooksa padło pod moją nieobecność. A, już widzę dlaczego, bo tutaj idą ci e, łucznicy nieszczęśni. Zapomniałem o ich istnieniu, <laughs> szczerze mówiąc. Greenfiny będą szły z tamtej strony. To może... Ej, mamy nową jednostkę. Myślałem, że będzie ten pirat, co rzuca bombami, a mamy takiego jakiegoś gościa z kotwicą potężnego. Dawać go tutaj, żeby krokasował. Ło, panie, mocny, mocna jednostka. Wycofaj się. Dobra. O kurde, oni tędy mogą przechodzić, tego się nie spodziewałem. Oj, to trzeba pilnować. Tu trzeba dodatkowe wieżyczki postawić. Kurde, niestety jeden przeszedł, ale nie spodziewałem się, że będą mogli tutaj przechodzić. Dobra, to teraz trzeba ogarnąć się.
No dobra. Ale no nie, nie, nie spodziewałem się, że tak, czyli tak samo jak ci na takiej samej zasadzie mogą przejść takim przejściem dodatkowym, jak byli ci z, co, z, na sankach, znaczy na takich sankach zjeżdżali te trolle w Kingdomie jedynce. Dobra. Dobra, zatopione tam. No, trochę inaczej mogłem to taktycznie rozegrać, ale nie, nie wiedziałem, co się spodziewać na tej mapie, bo taka dość nietypowa jest. No ale dobra, powinniśmy ogarnąć temat zaraz. Mi się wydaje. Tamtych Greenfinów trzeba powstrzymać. Dobra, już połowa rund za nami mniej więcej. No magowie są na nich spoko. Ej, czemu go nie powst-, czemu nie, nie, nie chcieli walczyć z naszymi? Dobra, powstrzymany. A straciliśmy głupie serduszko przez to, że... Mm, przez to, że właśnie... Co ja miałem, co ja chciałem powiedzieć? No kurczę, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. No, że on na takim farcie przeszedł, że H P nie miał, a przeszedł. Oj, Brooksa, szybko wycofuj się. A może Brooksa niech stanie tutaj, będzie kasowała tych Greenfinów zamiast... To będzie dobre rozwiązanie. O, dobrze. Tak trzeba było zrobić wcześniej, zamiast tracić głupie serduszka. O, elegancko. Tak to powinno wyglądać. Tu dam tych. Tu dam rozszerzenie zasięgu. No spokojnie, nie śpieszymy się, nie, nie, nie przyspieszamy tych rund. Jeśli będziemy śpieszyć też zbytnio, to, to się źle skończy. Red Spy, nowy wróg. No i czyli po prostu The Chosen of Leviathan. Okej. Czyli taki większy ten Greenfin. Tu damy nekromantę. Niech tam kasuje. Dobra, padło to. O i zam-, nekromanta zamienił w szkieleta tą jednostkę, także bardzo fajnie.
A, i jakimiś tam harpunami rzucają, czy czymś. <clears throat> To ciekawe. Dobra, tu dajemy nekromantę, żeby nie było za prosto. Teraz z większej ilości stron będą szli ci przeciwnicy. Ale to my sobie tam powinniśmy dać radę. Dobra, zaraz tu kolejny nekromanta się pojawi, to się skończą żarty. Dobra, tutaj stawiamy. Oj, mamy trójkę szkieletów takich mocniejszych. To akurat bardzo dobrze, że oni tutaj będą. Tu się przydadzą zdecydowanie. Ten gość z kotwicą zrobi robotę raczej. Dobra. A, patrzcie, oni potrafią łapać tych moich gości w jakieś siatki. Tego się nie spodziewałem. No dobra. Okej, tu fajnie trafiłem. Dobra. Ta runda poszła spoko, ale tu byśmy ulepszyli, damy kolejnego nekromantę. Tu zaraz damy kolejnego też. No i teraz jest naprawdę solidna obrona. Już tutaj środkiem nie powinni w teorii przejść. No kurde, no co to strzela? Trzeba wycofać, dobra. O! Sink enemy gunbo- gunboats. Dostałem osiągnięcie. Oj! Tu trzeba dać to, bo się przyda na pewno. Na górze jeszcze ulepszyć trzeba tego maga. To zdecydowanie. I tutaj wieżyczek postawić więcej. Bruxo, chodź tutaj. O, kolejny. Black Surge. O, to jakiś taki człowiek żółw jakby? Heavy Armor can disable towers. Co jest? To ma zdolności na poziomie bossa. I może się schować w skorupie, ojej. To wyczuwam brak balansu. No ale dobra.
Myślę, że pójście w magów w sumie, jak te jednostki są takie wrażliwe na nich, to jest dobry pomysł. Znaczy, no przynajmniej na razie daje to skutki pozytywne, także raczej nie ma co narzekać. Dobra, szkielety cały czas się nam nowe tworzą, o to chodzi. A mi idzie na górze ten żółw. A mogę jakoś tam odblokować tę wieżę, czy nic nie mogę? Bo na przykład w pierwszym Kingdomie mogłem po prostu klikać. I... Kurde, mocny jest ten żółw. Dobra, dwunasta fala, to może nie będzie aż tak najgorzej. Tu ulepszymy tych wojowników. Skurkowany się w skrupie schował, skorupie schował i jeszcze się zregenerował okrutnik. Ej, no tak to nie, no. Dobra, padł. Jeszcze te psy skasowałem. Tu trzeba ulepszyć. Tam na górze zaraz też będzie to trzeba zrobić. Dobra, Bruxa musi tutaj się wycofać, żeby powstrzymać tych, tych dużych na środku gości. A teraz Bruxa musi, nie, jeszcze nie musi pójść tam. Jeszcze nawet nie może pójść tam. Bo sami ci się goście nie powstrzymają. Szybko wycofaj się, Bruxo. Dobra, tu to ulepszenie zastosuję. O tak, to powinno... O kurde, ten żółw jest nieszczęsny na środku. Trze- Bruxa musi go skas... Dobra, padł. <laughs> Jak skorupa mu spadła. Dobrze mu tam. No, trochę ich jest, dobra. Dawaj Bruxa go pod kosiarkę, jak to X-Ray mówi. Skasować go trzeba. No, dość mocni przeciwnicy. O nie, <laughs> jak na skorupie płynie. Ale chłop. Ciekawie, ciekawe rozwiązanie. Nie powiem, dobra, padł. Ona z tej skorupy też otrzymuje jakieś obrażenia. Dobra, to... To jeszcze nie jest to tak tragicznie, jak być by mogło. Kurde, wieżyczkę yy, z użytku wyłączył.
Dobra, tam padł ten jeden żółw. Tu trzeba dać Bruksę, żeby yy, rozpoczęła kasację, bo kurde nam zaraz tu przejdą. A tego byśmy nie chcieli. Oj, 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 oj. Dobra, wieżyczki ponownie działają. Dawać tu tego rycerza śmierci, żeby było dodatkowe, dodatkowe coś do pow- możliwości powstrzymania ich. Dobra, kasujemy tego żółwia zaraz. I piętnasta fala, czyli ostatnia przed nami. Tu trzeba dać tego rycerza śmierci, żeby nie było za łatwo do przejścia. Eee, dobra, tam padają, tu damy Bruksy. Trzeba umiejętnie właśnie tym bohaterem grać i go przemieszczać. To jest to, czego brakowało mi moim zdaniem w poprzednim Kingdomie. Chociaż w tym też ten element mógłby zostać trochę poprawiony. Ale to cały czas się uczymy, cały czas stajemy się lepszym graczem w tą grę i tyle. No jak ona tak łatwo padła? Co jej zrobili? Aha, bo po prostu dużo było tych przeciwników, widzę. Ale co żółwia skasowałem, to moje. Bo, bo, bo ci już naprawdę łatwo padną. Już ci nie są takim zagrożeniem, jak tamten żółw by był. Ale tu jeszcze kolejne żółwie niestety idą. Dobra, Bruksa, ty się wycofaj. No kurczę. Dobra, ale mamy tutaj mm, dość solidne siły do swojej dyspozycji. Tam mamy naprawdę dużą armię umarłych na górze. No i tutaj mamy te żółwie. Tak już ich powstrzymamy, to, to wtedy wygrywamy poziom. Dobra, jeden padł. Teraz trzeba przeprowadzić kasację drugiego. I wygraliśmy poziom. Trzy gwiazdki raczej chyba będą jeszcze, nie? Jest, udało się, super. Są trzy gwiazdki. I co nam się odblokuje jako kolejne? Oto jest pytanie. Przeszliśmy tą tortugę. Kolejne by było Storm Atoll. Beware the Deep Devils. After the Battle of Port Tortuga. One... Mhm. O, jakieś ruiny. Regnos, Lord Morza. Władca Morza. O kurde. To może być ciekawe i klimatyczne, ale czy my chcemy taki długi odcinek zrobić? Myślę, że nie, no jak to nam zajęło siedemnaście minut, to może też nie będziemy przesadzać. Dobra, to to w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!